Dobrze, a więc jak, jak jesteśmy przy tych relacjach <clears throat> i tym cierpieniu osób bliskich, to może pomówmy teraz chwilę o, o tym, czym jest współuzależnienie, tak?
Mhm. Mhm.
Czym, czym dla ciebie, no albo jest, jest współuzależnienie, czym się objawia może, może w ten, w ten deseń, wiesz, bo ja to widzę tak, że to jest takie e, nadmierne przejmowanie odpowiedzialności przede wszystkim za tą bliską osobę uzależnioną.
Mhm. Mhm.
Przejmowanie odpowiedzialności, ale taki i, i, i wspieranie w najgorszym możliwym tego słowa znaczeniu, no bo jak wspieram, to, to trochę tak podtrzymuję, żeby się nie przywrócił, a być może to, to, ten upadek byłby czymś, co prowadzi do czegoś dobrego, do tego otrzeźwienia.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tym, w tym, w tym współuzależnieniu, tym wspieraniu e, zapominamy, ta osoba współuzależniona zapomina o sobie.
Mhm.
I, takie, i mam wrażenie takie, takie koło zamknięte, które polega i biegnę jak ten chomik trochę w, w klatce, żeby uzależniony uniknął wszelkich konsekwencji wynikających z tego uzależnienia i żyję w przeświadczeniu, że, że, że robię dobrze, no bo dzięki temu jakoś funkcjonujemy wszyscy, w rodzinie na przykład, w partnerstwie, w jakiejś relacji.
Mhm. Mhm. Mhm.
A jak ty to widzisz? Bo to, to ja tak...
Myślę, że bardzo podobnie. Chciałam trochę powiedzieć, nic dodać, nic ująć. W takim prostym języku i nomenklaturze. Faktycznie jakby tej <clears throat> nadkontroli, nadodpowiedzialności jest to dużo. Że to życie jakoś rodzinne, ale też jakby moje własne osobiste, gdybym na przykład to ja była osobą doświadczającą <clears throat> tych stanów, to jest taka nadkoncentracja na tym, co się dzieje, w takiej dbałości o to, trochę myślę sobie tak pod ramię z tym uzależnionym, żeby też nie wiem, radzić sobie z tym, co już się zadziało, czyli z tymi konsekwencjami, bo czasem jest też tak, że osoba współuzależniona pomaga je ukrywać na przykład, nie?
No, absolutnie, tak.
<clears throat> Myśląc, że pomagam, że robię dobrze, tak, no bo to jest jakby głównym celem, tak, wspieram.
Że robi dobrze. Wspieram.
Tylko pytanie w czym? Czy ja wspieram zdrowienie, czy ja wspieram w chorobie? I przez to nie widzę siebie, nie? Że tak dużo, tak bardzo i dużo jest tego, że osoba współuzależniona jest pochłonięta tym, co dzieje się z tym cierpiącym, że nie jest w stanie dostrzec innych aspektów, nie? Czyli tak, i, i jakby i poczuć siebie, i widzieć siebie, i zadbać o siebie, i o swoje potrzeby, więc to jest dokładnie to, o czym mówię.
Dostrzec siebie przede wszystkim. Taki trochę robot, nie? Działam na takim autopilocie, bo trzeba wszystko ogarnąć i wesprzeć uzależnionego, zadbać o dom, rodzinę, coś jeszcze innego.
Trochę tak. Tak. Mhm. I też nawet sobie teraz tak pomyślałam e, spontanicznie, że jak odnosiłam się do tego, że ten Nie? Że ty tu możesz stać, a ja nie widzę ciebie, no to odwrotnie, ten współuzależniony nie widzi, co tam w świecie się dzieje, tylko jest skoncentrowany, widzi tą osobę uzależnioną przede wszystkim, nie? Nie widząc też <clears throat> tego, tego, co ja.
Jasne, no i tu znowu konsekwencje dopadają wszystkich tak naprawdę, bo i tą osobę współuzależnioną i uzależnioną, bo mam wrażenie, że frustracja osoby współuzależnionej, skoncentrowanej na tym pomaganiu i często, powiedzmy to szczerze i otwarcie, że bezskutecznym pomaganiu tak naprawdę, bo, ta, bo dla mnie trochę jest tak, że chyba to takie nadmierne wspieranie uzależnionego, nie stawianie mu granic, to jest trochę takie legitymizowanie.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Oczywiście trochę i absolutnie nieświadome, nie?
Trochę tak.
Ale to jest takie dawanie przyzwolenia, takie niewypowiedziane, nie? Bo niezależnie od tego komfortu zażywania, dokładnie, nie?
Czasami dawanie też komfortu.
Bo niezależnie od tego, co zrobisz, to ja posprzątam.
Mhm. Pomyślałam sobie o tutaj o szeregu y, <clears throat> takich rodziców, którzy w takim poczuciu tego, że y, moje dziecko wtedy, kiedy przychodzi na przykład po takiej nocy, dwóch nocach, y, nie wiem, jakiejś nieobecności, czy w ogóle pod wpływem, y, to one tak bardzo cieszą się, że ten, ta osoba, która, która ma problem, już wróciła, że nawet nie mają żadnych wymagań i oczekiwań, nie? I jakby, i cieszą się, że są i że te dzieci są po prostu bezpieczne i gotują rosół, nie?
Bezpiecznie.
Oczywiście czasami są tam jakieś rozmowy reprymendujące, czy, czy w ogóle jakieś rozmowy i dialog. <clears throat> Natomiast tam nie ma żadnych wymagań i oczekiwań, nie? I czasami jest tak, że można się tak bawić latami, nie?
No.
Czyli ja mówię, deklaruję, coś nawet czasem próbuję robić, czegoś czasem wymagam i oczekuję, natomiast nie jestem w stanie wyegzekwować tych oczekiwań w tym lęku o to, co się zadzieje z tą osobą uzależnioną. Często te osoby uzależnione manipulują tym środowiskiem i otoczeniem i ta druga strona jakoś na to reaguje.
No tak.
Reaguje trochę tak, że podtrzymuje ten stan. Jest to taki swoisty stan homeostazy wtedy, można by <laughs> powiedzieć, w tym, w, w, w tym właśnie chorobowym, powiedzmy, świecie, nie? Że tak, tak się ze sobą układamy, to jest nasz język komunikacji, język takiego współdziałania, że dopiero póki się tam nie wsadzi jakiegoś kija w mrowisko, czyli póki jakieś konsekwencje się nie pojawią, czy dla tej osoby, która cierpi w związku z uzależnieniem osoby bliskiej, czy dla samego osoby z tym uzależnieniem, to, to tak można się właśnie bawić latami. W takim tańcu.
No właśnie. No to z twojego doświadczenia terapeutycznego, dlaczego, bo ja mam takie doświadczenie, że osoby współuzależnione e, rzadko, żeby nie powiedzieć za rzadko, sięgają po pomoc dla siebie.
Mhm.
Znaczy szukają, może powiedzieć, może nie tyle sięgają, co szukają tej pomocy.
Mhm.
Czy, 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 czy skąd wynika, z czego wynika ta trudność, nie? Bo jakby w przypadku osoby uzależnionej mamy tak, że ona jakoś, mówi się tak przynajmniej, że w momencie, kiedy osiągnie jakieś swoje dno, to naj, najczęściej konsekwencją jest to, że, się, że właśnie szuka pomocy, tak?
Mhm. Mhm.
Coś, próbuje coś ze sobą zrobić. Inna oczywiście sprawa, czy skutecznie, czy nieskutecznie. Natomiast jest, te, jest ten bodziec do działania w kierunku zdrowienia.
Mhm.
Natomiast z osobami współuzależnionymi, tak jak powiedziałaś, możemy latami się, się no, bawić trochę w ciuciu babkę i wspierać yy, i choruje cała rodzina.
Mhm.
Ja nie chcę oczywiście powiedzieć tutaj, że odpowiedzialność leży po stronie osoby współuzależnionej, bo nie, bo ona już tą odpowiedzialność bierze, ale właśnie być może to jest ten moment, żeby przeciąć tą, no nie chcę powiedzieć pępowinę, ale przeciąć to błędne koło i wyskoczyć z tego, z tego kołowrotka.
Oczywiście, tak, wystarczająco. Mhm. Mhm.
A jednak wciąż jest, wciąż te osoby, mam takie wrażenie i z mojego doświadczenia takie przemyślenia, że właśnie, że zbyt, zbyt trudno osobom współuzależnionym
Mhm. Mhm.
sięgać po tą pomoc.
No, to jest dosyć trudne pytanie, bo tak naprawdę to ja nie wiem, <laughs> czemu tak się dzieje. E, mogę coś przypuszczać, mam jakieś pomysły, e, mogę domniemać. Myślę sobie, że e, to jest też na temat może tego, że tych miejsc jest stosunkowo niewiele, nie? Bo nie jest to jakaś taka wiedza spopularyzowana, czy jakiś taki spopularyzowany problem, bo jak bardzo dużo jest miejsc, gdzie osoby z problemem uzależnień mogą korzystać z jakichś form pomocy różnorakich, bo myślę sobie, że w ogóle lecznictwo w Polsce dla osób, które cierpią z tego powodu, jest cała masa i jakby szereg, czy to placówki stacjonarne, czy poradnie. <clears throat> Natomiast o tym współuzależnieniu jakoś się nie mówi.
Nie mówi.
W związku z tym tak sobie wyobrażam, że osoba współuzależniona, po pierwsze, raz, raz, że może nie być świadoma, że to jest takie, że jest współuzależniona, a że w ogóle to jest historia trochę o niej samej też w tym problemie.
Jest współuzależniona. Też.
Trochę jest chyba tak, że być może spotyka się z tą trudnością, że jak dzwonię, próbuję się gdzieś dostać, czy znaleźć jakieś grupy, to tych miejsc jest stosunkowo niewiele. Nawet we Wrocławiu myślę sobie, że dalej jakby jest niewiele, bo też jakaś część osób jakby skupia się właśnie tylko na problemie tej osoby, która zażywa, ale tej, tej pomocy nie oferuje się.
Uzależniony.
To znaczy są placówki, jest ich kilka we Wrocławiu, które oferują czy to grupy dla osób, rodziców, rodzin, osób, które się borykają. Natomiast no, no myślę sobie, że sama osoba współuzależniona może nie przypuszczać, że ona też mogłaby potrzebować, no bo i wynika to chyba też z tego faktu, czym tak naprawdę to współuzależnienie jest, że to jest ta koncentracja na tej osobie, więc jeżeli ta osoba jest zaopiekowana, to problem znika, czy zostaje rozwiązany, więc nie ma tam może nawet takiej myśli, że, że ja też i coś dla mnie.
No tak.
Więc no chyba z tego bym powiedziała.
Tu mamy
Więc jakby tu wiele rzeczy się nakłada, ale i ten brak jakiejś takiej pomocy, chociaż nie, ja się z tego wycofam, bo to nie jest brak, tak jak mówiłam, nie? To nie jest tak, ale, ale niewystarczająco, tak.
niewystarczająco jest może takich miejsc. Mhm.
No.
Ja się
Czy, czy stosunkowo mało w porównaniu do tej ilości miejsc, z których może korzystać.
uzależniony. Ja się z tą zgodzę, e, zwłaszcza z tym, bo takie jest moje doświadczenie, że jak się spotykam z osobami współuzależnionymi, e, to najczęściej, może nie najczęściej, ale często pada takie pytanie, dlaczego ja mam się leczyć, przecież to nie jest mój problem.
Mhm. O co chodzi, nie?
<laughs> No i takie trochę wyparcie, nie?
Ale może być też złość.
Tak, zdecydowanie.
Tak sobie wyobrażam, że przez ciebie to ja jeszcze tak.
Niech on, ona się leczy.
mam, nie? To ja jeszcze muszę. Tak. <clears throat> Nie jako forma czegoś dobrego i takiego zaopiekowania się samym sobą, żeby próbować coś zmienić. Zresztą z mojego doświadczenia często osoby, które przychodzą, to one nie mówią, co ja dla siebie, tylko co z nią, co ja mogę zrobić jeszcze.
Tylko co ja mogę zrobić? Tak.
Bardzo często dla tej osoby.
Dajcie mi narzędzia, żebym mogła pomóc mojemu mężowi, mojej żonie, dziecku.
Tak, albo czego, co robić, czego nie robić, jak rozumieć. Pierwsze takie próby jakiejkolwiek pomocy to jest jakby od czego czy też zaczynają osoby współuzależnione bardzo często od czytania bardzo dużo na temat tego, czym to uzależnienie jest, od próby zrozumienia tego zaburzenia czy choroby, co zrobić, czego nie robić, jak dbać, jak rozmawiać i to, i to myślę, i to myślę trochę tak, ale nie, nie właśnie o tym, że tu że ja mogę zacząć od siebie, od pewnych działań i właśnie, żeby może nie działać czasem, nie?
Od siebie.
Żeby jakoś puścić to swojemu biegowi i że w tym wszystkim zająć się sobą, no bo jak osoba uzależniona jest bezsilna i bezradna wobec swojego uzależnienia czasem, tak jak mogę totalnie uznać bezsilność wobec drugiego człowieka, jego myśli, działań i czynów.